Dzień dobry Państwu, Mateusz Dolniak, program Pod Prąd. Witamy w pierwszym w nowym roku już odcinku programu Pod Prąd. W nowym roku, ale pogoda taka jak, taka jak i wcześniej. <laughs> Aura zeszłoroczna. Paweł Dudek obok mnie, witam Cię, cześć.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Przede wszystkim to tak przedstawię, autor bloga takiego trochę historyczno, trochę,
Tak, historycznego.
trochę historycznego, ale chyba nie tylko. Bo o tym, co się dzieje, to też mogę u Ciebie wyczytać, tak, tak z tego, co, z tego, co czytałem.
E,
Blog radomsk kropka p l możemy przedstawić.
mhm.
No właśnie, o czym tam możemy czytać? O czym możemy czytać, to troszeczkę widziałem, ale...
E, tak, generalnie tak jak powiedziałeś, e, historia. E, natomiast e, poruszam też inne tematy. E, coś fajnego w Radomsku zobaczę, coś fajnego odkryję, e, kogoś fajnego poznam, no to staram się właśnie tam pokazywać na, na moim blogu.
Mhm. A jak to się u Ciebie zaczęło i, i, i dlaczego jakby... Zadam pytanie, jakbyś chciał zachęcić czytelników do, do odwiedzania twojej, twojej strony, twojego bloga i jakby przez to pytanie zapytam, dla, dlaczego to, co Ty piszesz, ma kogoś interesować?
Mm. Zacząłem pisać na tym blogu w dwa tysiące piętnastym roku. Wcześniej pisałem między innymi do gazet, również do Radomsko dwadzieścia cztery, ale jakoś tak postanowiłem zrobić coś swojego, całkowicie niezależnego i zacząłem pisać właśnie na specjalnie stworzonym, stworzonym do tego blogu.
Mhm.
To był blog z założenia historyczny, trochę też turystyczny, bo jestem historykiem z wykształcenia i, i tę pracę również wykonuję na co dzień. Natomiast chciałem zrobić coś takiego niezależnego od tych mediów, ponieważ ja czasami piszę o rzeczach, które, które w gazecie czy na portalu być może nie interesowałyby tak szerokie grono, grono ludzi. U mnie na blogu, na bloga trafiają głównie te osoby, które są zainteresowane historią, więc wiem, że tam będzie na pewno zainteresowanie tym, tym co napiszę, a niekoniecznie na przykład na Radomsko dwadzieścia cztery.
Masz swój target.
Tak, tak, dokładnie.
Taki, który, który jest zainteresowany, no właśnie czym? Bo to nie tylko historia, to co można u Ciebie przeczytać.
Tak, głównie opisuję historię, natomiast tak jak już wcześniej powiedziałem, to są też również ciekawe miejsca, niekoniecznie historyczne, takie miejsca, które warto odwiedzić albo przynajmniej warto sobie gdzieś tam zajrzeć. Opisuję również osoby związane z Radomskiem, niekoniecznie historyczne postacie, ale na przykład jakiś polityków, jakieś inne znane osoby z show biznesu, czyli staram się tak zainteresować tym naszym Radomskiem i naszą okolicą.
Jak ci to idzie? Nie pytam o liczby czy, czy, czy ten feedback, ale o takie też... Jesteś zadowolony z tego, z tego, co robisz?
Jestem zadowolony. Wiem, że
Przecież ten feedback też jest istotny, no bo robi się dla ludzi, tak?
tak, dokładnie. Obecnie, jeżeli już mówimy o liczbach, no to na Facebooku dwa tysiące dwieście osób polubiło profil radomsk kropka p l i to jest całkiem spora grupa. Natomiast oczywiście to jest też tak, że część tych osób to tylko gdzieś tam kiedyś zalajkowało, a takich aktywnych, którzy komentują, którzy lajkują, no to jest kilkadziesiąt, tak myślę. Więc taka grupa, która powiedzmy mnie satysfakcjonuje. Oczywiście cały czas można tam zrobić coś więcej, żeby tych ludzi było jeszcze więcej i staram się do tych nowych czytelników dotrzeć. Natomiast wiem, że to w pewnym momencie się ograniczy, bo wiadomo, Radomsko to, to mniej niż pięćdziesiąt tysięcy ludzi, to ile może akurat obserwować mojego bloga, prawda? Ale, ale generalnie jestem zadowolony z zasięgu.
Czemu nie chcesz jeszcze troszeczkę dalej wyjść? Bo, to, to, bo tak jak, tak jak mówimy, ale nie, mówimy o tym, że pisałeś dla, dla, dla mediów radomszczańskich, pisałeś też dla Radomsko dwadzieścia cztery.
E, dalej? Chciałbym, chciałbym. Tak.
Yy, Gdzieś nie brakuje ci tego i nie myślisz, że może chciałbyś, żeby więcej ludzi jeszcze czytało?
E, chciałbym, natomiast brakuje mi też czasu. E, tutaj e, na radomsk kropka p l no to mogę sobie opublikować coś, kiedy chcę. E, nie mam jakiegoś limitu, że załóżmy tam trzy czy cztery artykuły w tygodniu. Jednego tygodnia mogę napisać dziesięć, innego tygodnia e, nic mogę nie pisać i, i to mi odpowiada.
Mhm.
Właśnie taka niezależność. Natomiast oczywiście e, czasem publikuję coś w różnych gazetach, w portalach internetowych czy, czy nawet w książkach. Ale to jest takie sporadyczne. To jest takie sporadyczne i raczej na, na swojej stronie staram się publikować te ciekawe materiały.
No i to też chyba ma tą zaletę, że jakby tutaj twoja opinia jest najważniejsza i, i, i może być subiektywny zupełnie.
Tak, czasami zaczynam moje artykuły od takich słów, że moim zdaniem, e, uważam, że i tak dalej, i tak dalej, więc y, jest to takie subiektywne, ale gdy piszę o historii, to oczywiście <laughs> jako historyk to staram się pisać zgodnie z faktami historycznymi.
Mhm.
Mam nadzieję, że mi się to, to udaje. Jestem też otwarty na to, żeby ewentualnie czytelnicy sugerowali mi coś, o czym mógłbym napisać albo co mógłbym zmienić, bo wiadomo, mimo tego, że jestem z wykształcenia historykiem, to nie pozjadałem wszystkich rozumów i na przykład starsi mieszkańcy, pisząc o historii tej sprzed kilkunastu, kilkudziesięciu lat, to starsi mieszkańcy mogą wiedzieć nieco więcej ode mnie i dlatego często się sugeruję takimi osobami.
Mhm.
Mam takie grono stałych osób, które piszą mi maile albo e, komentarze i oni mówią, że tak, fajnie, ale tutaj powinieneś napisać jeszcze o tym, o tym, o tym i jeszcze podają mi jakieś konkretne fakty.
Zawsze czytelnik wie swoje.
Tak, czytelnik wie swoje. Ja to oczywiście sobie jakoś tam weryfikuję, czasem w stu procentach ufam tym osobom i, i nie weryfikuję, ale jest możliwość zawsze zmiany. Więc moje artykuły, które napisałem na przykład w, w dwa tysiące szesnastym roku, mogą być dalej udostępniane i z tego korzystam, bo na przykład staram się codziennie albo prawie codziennie coś udostępniać na Facebooku, żeby ludzie sobie mogli coś tam przeczytać. Czasami udostępniam nowe materiały, gdy od razu gdy coś tam nowego napiszę. Natomiast czasami sięgam po te sprzed kilku lat i właściwie nie ma różnicy pomiędzy tymi nowymi a starymi. Ludzie po prostu czytają, ponieważ jak się pisze o historii, o dawnych czasach, to nie jest jakiś news. Można o tym przeczytać dzisiaj, można o tym przeczytać za dwa lata i to będzie aktualne. No bo te fakty już miały miejsce, więc takie rzeczy też udostępniam, te starsze.
Mhm. A myślisz, że to zainteresowanie historią jest y, takie, jak być powinno, czy... Bo dzisiaj troszeczkę jest taki świat, że, że, że nie ma czasu zatrzymać się nawet, nie wiem, rozejrzeć wokół siebie, a co dopiero gdzieś tam sięgać, sięgać wstecz.
Mhm.
Myślę, jak, jakie są twoje obserwacje po czytelnikach, ale myślę też pytając jako, jako nauczyciela, bo przecież y, uczysz y, W O S U w szkole średniej, tak? No i pewnie obserwujesz to, że, że nie każdy ma gdzieś tam, y, nie wiem, czy czas, czy ochotę, czy to zainteresowanie, tak się cofać w tym czasie.
Tak, zgadza się. No tak, dlatego właśnie postanowiłem publikować w internecie na swojej stronie, ponieważ do internetu teraz każdy, niezależnie od wieku, ma zdecydowanie łatwiejszy dostęp niż do gazety, czy, czy do książki tym bardziej. Książki historyczne o Radomsku ukazują się w nakładzie dwustu, trzystu, pięciuset egzemplarzy, no to pięćset osób przeczyta tę książkę, może trochę więcej. Natomiast jeżeli chodzi, jeśli przeczyta, tak, jasne.
Jeśli przeczyta, jeśli przeczyta.
Natomiast jeżeli chodzi o mojego bloga, no to ja się cieszę, jak właśnie pięćset czy tam tysiąc osób przeczyta. To znaczy, że ten zasięg jest całkiem, całkiem wysoki, wyższy niż, niż w książce.
No i książka gdzieś tam może trafić do kogoś przypadkiem, a jak ktoś już kliknie w twój, na, na twój blog, w twój konkretny artykuł, to raczej tego przypadkiem nie zrobi. Tak mi się wydaje, że już... No.
No, pewnie czasem ktoś tam udostępnia sobie przypadkiem, natomiast e, sięganie po artykuł w internecie jest zdecydowanie łatwiejsze i dzięki temu można łatwo, łatwo dotrzeć do każdego. No książkę, no to trzeba kupić albo wypożyczyć, albo dostać, a z internetem to właśnie jest tak, że każdy w dowolnym momencie, prawda? W kuchni, przed snem, w drodze do pracy, w pracy, <laughs> w szkole można sobie coś, coś przeczytać.
Mhm. W pracy najchętniej się czyta.
W pracy najchętniej, tak.
<laughs>
Ja nie mam możliwości, ale pewnie tak. Jak ktoś ma możliwość w pracy, to, to zachęcam do czytania w pracy moich artykułów.
Byle szef nie widział. To tak to może skwituj.
E, tak, tak, tak. Oczywiście. <laughs>
<laughs> Jest jeszcze drugi twój blog, na którym piszesz, ale, ale sam mówisz, że, że jest troszeczkę...
E, tak, e, piszę jeszcze drugi blog e, o Henryku Siemiradzkim.
Czasu brakuje, tak?
To jest taki malarz, e, bardzo znany, chociaż może inaczej, nie bardzo znany, ale e, bardzo ważny w polskiej e, historii sztuki, a mało znany w naszym powiecie, w Radomsku. To był malarz, który e, pod koniec swojego życia, w drugiej części swojego życia, kupił dworek w Strzałkowie, parę kilometrów od Radomska, i tutaj postanowił spędzić resztę swojego życia, ponieważ tu był lepszy klimat dla jego, dla jego choroby i, no i generalnie chciał spędzić życie na polskiej ziemi.
Mhm.
Tutaj spędzał wakacje. Niewiele osób o tym wie. Ja napisałem o tym pracę magisterską, prawie sto stron i tak sobie pomyślałem, no fajnie, napisałem pracę magisterską, jakoś to tam zostało ocenione na piątkę, e, zdałem, zostałem magistrem historii, natomiast ta praca magisterska e, leżała na półce. No i pomyślałem sobie, że fajnie by było, jakby ona gdzieś tam trafiła do ludzi, dlatego umieściłem ją w internecie e, i umieszczam tam od czasu do czasu, zdecydowanie rzadziej niż na radomsk kropka p l, e, artykuły takie związane z Henrykiem Siemiradzkim i z tym, co, e, z tym, co robił tutaj w okolicach Radomska. Ale to zdecydowanie bardziej sporadycznie niż na radomsk kropka p l.
Mhm. Ja cię źle tytułowałem od początku, bo ja niepotrzebnie mówiłem autor bloga, ty jesteś pasjonat po prostu i, i to jest czasem po prostu, to jest najfajniejsze, jak ktoś o czymś tak mówi, tak jak ty, z pasją i robi to z pasją i to rzeczywiście u ciebie widać.
Tak, jestem pasjonatem.
Jakie ty masz plany na, na kolejne miesiące czy, czy lata w związku z tymi blogami nawet, albo, albo w ogóle z historią, z, z mediami, bo to troszeczkę o media też zahacza.
Na kolejne miesiące. Na pewno chciałbym pisać kolejne artykuły.
Albo cele.
Zrobiłem sobie taki spis, to o czym chciałbym napisać w najbliższych miesiącach czy w najbliższym roku i mam nadzieję, że będę miał na to czas, bo właściwie to tylko czas mnie ogranicza. Tego mi najbardziej brakuje i tego nie rozciągnę, nie kupię, tego się nie da jakoś tam zdobyć. Muszę mieć po prostu czas. Jeżeli będę miał czas, to jak najbardziej, coraz bardziej regularnie będą się ukazywały nowe artykuły.
Czyli to nie jest tak, że nauczyciel to tam trzynasta do domu i, i się nudzi?
No nie, o trzynastej nie kończę, nie kończę, nie, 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 nie. Właściwie nigdy nie kończę o trzynastej.
Brakuje czasu, tak jak mówisz.
Tak.
No to cóż, możemy życzyć chyba, żeby, żeby to, to się udawało. <clears throat> No i nie wiem, może jak się zdecydujesz kiedyś pisać gdzieś tam, może dla nas znowu też, no to,
Może, nigdy nie mówię nigdy, zobaczymy jak, jak się to ułoży, ale przemyślę.
to zapraszamy Państwa do... A zawsze zapraszamy na Radomsko dwadzieścia cztery, to dzisiaj zapraszamy na radomsk kropka p l.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Tak, nietypowo.
Pozdrawiam wszystkich czytelników.
Dzięki, że udało się pogadać i, i no i cóż, odsyłamy tam do tego, co ty piszesz i, i o tym, o czym piszesz.
A Państwa zapraszamy do oglądania <clears throat> kolejnych odcinków, do śledzenia kolejnych odcinków programu Pod Prąd, do zaglądania na portal i do subskrybowania nowego kanału na YouTubie Radomsko dwadzieścia cztery. <coughs> Nie wiem, jak mnie słychać, ale kiepsko chyba. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękuję.